Dzień dobry, pochwalony z tej strony Szalona Fretka i dzisiaj so sobie zagramy w G T A Vice City. I... No. Chłopca podjeżdża limuzyną.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts. Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Okej. To chyba musimy zaciukać tego jednego z tego. Jak to się zwie? Szefa gangu chyba jednego. No jakiegoś tam gościa z gangu i... To chyba... To jest ten quest. O ile się nie mylę. Jakby coś, to jest moje w sumie drugie podejście do nagrywania tego odcinka. Bo oczywiście wcześniej ten... Co Fretka zrobiła? Nie zapisała. A to, to się zdarz, zdarzało nieraz na tutejszym kanale. Albo mi wykrzeczyło save'a, albo coś innego, albo nie miałem wcześniejszego zapisu i musiałem ten przerwać serię, jak się ten... Jak to było z tym, jak to się zwie, z Metro Last Light Redux, więc zdarza się i też tak. Okej. Zabij przywódcę gangu, dobra. Czyli to był ten quest z przywódcą gangu. gangu. I sobie polecimy, już wam mówię. O. szesnaście dolców dostałem w ogóle. E, sobie polecimy prosto. Ze względu na iż, ponieważ ze względu na te... O Jezus, musiałem przewalić. E, żeby mi było prościej chłopa zabić. Chodź. Dobra, e, sobie... No. Hycnij. Wierzę w ciebie. No hycaj. Koleś, no. Hyc. Dobra. Hyc. No. Hycaj! No. Okej.
Dobra, spierdzielamy teraz małego jakiegoś tam, czegoś tam, nie wiem, jakiejś dzielnicy. Dobra. Łapóweczka poszła w piździec, że tak powiem. No i oczywiście musiałam zaliczyć dachowanie. Klasyczek. Dobra, zacyganimy sobie tutejszy wóz. Wypierdzie... Wypierdzielaj. Okej. Okej, teraz sobie polecimy do... Gdzie mamy... Gdzie jest najdalszy quest? Tutaj jest najdalszy quest. I sobie w sumie od razu zapiszę, żeby nie było takiej samej akcji co wcześniej, żeby wykrzaczy muszę ten od tego samego momentu nagrywać. Bo oczywiście ja tego nie chcę. O Jezus. Więc tak. Jak teraz to w sumie nagrywam, to jest na chwilę obecną dzień jedenastego pierwszego miesiąca, czwartek. Godzina piętnasta dwadzieścia dziewięć. Dokładnie. Mamy tysiąc pięćset cztery subskrypcje i z góry wam dziękuję, że mi tak ładnie w sumie wbiliście. Więc co? Więc no po prostu dziękuję, nie? Nie mam in- w sumie innych słów. <laughs> Dobra. Lecimy sobie do zapisu. Potem lecimy do kapitana? Jeżeli... Y, mapa. Tabulator. Tak, do pułko... Do, jednak do pułkownika, sorry. Nie do kapitana. Pomyliłam się. Akurat. Pod tym względem. Więc... Okej. Mam to w dupie, że na czerwonym. O, telefon w ogóle.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Dobra, czyli teraz nam się w sumie kafejka odblokowała. Dobra. Zapisujemy na tym save'ie, bo czemu by nie. Wychodzimy stąd. Cyganimy od tutejszy samochodzik. I teraz lecimy sobie tutaj, bo nie ma sensu lecieć z buta. E, więc no. Mm. I to jest chyba... Czyżby to nie jest ten questik z tym... Jak to się zwie? Eee, questik z... Jak to się zwie? Z... Yy, ukradnięciem... Nie, to nie był z... Yy, ukradnięciem tego łodzi. Albo to jest z tej willi. Zacyganienie tej łodzi, albo nie.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately.
No nie, to jest... To jest ten quest akurat z e, czołgiem. Jednak mi się popieprzył ten akurat questy. Ale się czasem, czasami też tak zdarza. Akurat pod tym względem. Myślałam, że w tej chyba willi było ten z tym czołgiem, ale się jednak myliłam. I gościa przejechałam. Dobra. Na szczęście nie pizgłam tego policji. I dobrze. Bo bym miała nie za ciekawie. Pod tym względem. Więc tak. Ta, tam jest ten czołg. I trzeba go zacyganić. Poczekajcie chwilę, gdzie jest ten czołg. Jednak trzeba się cofnąć.
Więc lecimy sobie prosto. Na spokojnie. Da się wszystko na spokojnie zrobić. I więc tak. Ja bym prawie przydzwoniła w policję. Znowu. Nie tyle co znowu, co... No. Oj, oj, oj. Poczekajcie chwilę. Znajdź sposób na porwanie czołgu.
Convoy, halt! Get that civilian vehicle out of our way!
Sir, moving vehicle, sir!
LOL!
Okay, platoon, move it out! Convoy, halt! What's up with the gunner?
Don't know, sir! We're taking enemy fire!
Defensive positions!
O. O lol. Zabili mnie. Dobra, jeszcze raz. Jednak e, zabicie...
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Dobra, wiemy, że, że musimy porwać czołg.
Is that a good thing? Of course.
E, przechwyć sprzęt wojskowy przewożony przez miasto. Dobra. Klasycznie. Bierzemy wóz i lecimy. Już mi się tego, tego, tego szybszego samochodu nie chce brać. Więc... Czemu by nie? O Jezus Chryste, pani. E, dobra. Da się to zrobić na spokojnie. I teraz gdzie trzeba lecieć? Tu w tą stronę. W sumie tą drogą będzie szybciej. E, e, dobra. Za chwilę tutaj przejadą. Jest? Dobra. E, I, i, i... Hmm. Jak tu teraz można zrobić, żeby ten... Żeby można ich zaciukać.
Defensive positions! Defensive positions!
O Jezus!
Czołg zamknięty. Dobra. Chodź szybciej, Tommy.
Civilian in the tank, stop him!
Dobra. Jakoś udało nam się zacyganić.
Security protocol Delta India Echo triggered. Vehicle self-destruct initiated.
Dobra. Da się wszystko zrobić. Tak. Kolczatka na czołg. Mądre. Czy ja się zacięłam teraz w tym momencie? Nie gadać, że teraz się zacięłam o jakiś e, wystający element.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
A miało być tak pięknie, nie?
Is that a good thing?
Of course.
Zobaczę aż która minuta, nie? No, trzynasta. Więc na spokojnie sobie dam radę. Dobra, w sumie tutaj mamy, zrobię szybkie cięcie. I yy, będę już, yy, tak jak zrobię wam odcięcie, jak już będę w sumie w czołgu. Więc chwilowe cięcie i zaraz do was wracam. Okej, jesteśmy po, po szybkim, szybkim cięciu.
Defensive positions!
I cyk! Chodź. Dobra.
Defensive positions!
Kuźwa, czołg zamknięty. Dobra, bierz, bierzemy czołg.
Civilian in the tank, stop him!
Dobra.
Security protocol Delta India Echo triggered.
Protokół bezpieczeństwa Delta.
Vehicle self-destruct initiated.
Dobra, wypierdzielać. Mój czołg. Proszę się odstosunkować od mojego czołgu, dobrze? Mój czołg i tyle. Hehe. Dobra. Teraz się nie zahaczyłam o ten pieprzony ten. O tą pieprzoną ławeczkę, nie?
Co, już nie mam gwiazdek? Lol. No i dwa klocka. No i fajno. No dawaj motocykl. No i ku. Dobra. Teraz sobie lecimy do willi. Także ten. Także fajnie w sumie. I to jest chyba na tym y, porwanie tego, tego, tego łódki. Teraz. Tej najszybszej łódki. Z tego, co się dobrze orientuję. Wiecie co? E, cofnę się na chwilkę. Ze względu na... Ze względu na już wam mówię... E, a tu będzie pancerz w ogóle? Cho- chociaż wątpię, że tu będzie pancerz. Nie wiem, zaraz zerkniemy. Nie, nie będzie tu pancerza. To będzie w normalnym ten... Ammunition. W sumie. Yy, więc... Yy, ten. Tu jest to, tu jest to. To jest szprajownia. To jest ammunition. Dobra. Dobra, sobie weźmiemy wpierw questa, bo nie ma co jeździć i kombinować teraz. Yy, więc tak. Bierzemy questa. W sumie klasycznie. No i musiałam przydzwonić. E, bierzemy questa, e, robimy wszystko co i jak, wszystko ładnie pięknie. I... I więc no. Robimy swoje i wychodzimy. Nie? Więc... Zatrzymujemy się tu. Lecimy. Bierzemy. Chciałabym polecić wam kinguin, królestwo gier i oprogramowania. Wszystkie gry, wszystkie platformy. Kinguin ma coś dla każdego. Gry na P C, konsolowe hity i więcej. Nie tylko gry, oprogramowanie dla grafików, programistów i pasjonatów kreatywności. Świąteczne okazje, od Sylwestra do Bożego Narodzenia. Zniżki, promocje i idealne prezenty. Bezpieczne transakcje, klucze do gier sprawdzone. Zakupy bezpieczne. Dołącz do światowej społeczności graczy. Dziel się, uczestnicz i odkrywaj. Wejdź na kinguin przez mój reflink. Odkryj świat gier i oprogramowania. Link do kinguin w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Dzięki, że jesteś ze mną. Życzę dobrych i udanych zakupów na kinguin.
Not so pleased with yourselves now, huh? <laughs>
Whoa, watch where you're waving that thing.
No more pigeon shit on my car, eh, Tommy?
Guess not.
<laughs> You're damn right. Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Not offhand, no.
Me! And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream, a faster boat. Rumor has it the boatyard had just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead. And Tommy, I want that boat. Ah, I thought I got you! Where'd you come from? Pigeon!
I think your pigeons are back.
Udaj się do stoczni w dokach i ukradnij najszybszą łódź. Dobra. Ja zrobię, zrobimy teraz tutaj tak. I obczajamy, gdzie jest najbliższy ten. Dobra, sobie tutaj polecimy i zrobię wam tutaj szyb, szybkie cięcie, żebym sobie tylko pancerz ogarnęła i zaraz do, do was wracam. Dobra, jesteśmy już po cięciu w sumie. I tak by trzeba troszeczkę dojechać i w sumie postanowiłam, że zrobię odcięcie. Bo czemu by nie? No dobra, poczekajcie, bo tutaj gdzieś była ukryta broń. Dokład... Dokładnie tak. Wychodzimy. Mogę ją wziąć? Nie, nie mogę akurat jej wziąć. Bo chyba to jest zamiennik tego. Dobra, na razie się wstrzymajmy. Bo na razie Uzik mnie nie interesuje ze względu na... Dobra, trzeba... W sumie im bociana wrzucić? Nie, w sumie to im... Dobra. Jest i, i tak dobrze. No gincie.
Don't be so soft, man.
Dobra. Przycisk, z tego co pamiętam, to będzie w środku. I tak oni by mnie zaciukali młotkami i tak. Jeszcze mają śrubokręt. Dobra. Klikamy E. Hyc. No ej! Dobra. Bierzemy sobie tą małą pukaweczkę. Dobra. Po, po, teraz lecimy na szybko do rezydencji Diaza. Już mam trzy gwiazdki, fajnie. <laughs> Jest drugie, dwudziesta druga minuta. No i fajno. W sumie jest dwudziesta druga minuta. To
Somebody tell me where to go.
jak coś będę takie krótkie robiła materiały ze względu na to, że no mnie, że lepiej oglądacie w sumie. O, jeszcze odbierzemy sobie telefon.
Get to the payphone next to the mall in Washington.
E, dobra. To sobie e, w kolejnym odcinku ogarniemy. Tu jest lampa. E, więc tak. E, ogólnie będą ze względu na taki gameplay u mnie będą trwały jakoś maksymalnie do pół godziny. E, więc no. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka i no, bye.